Heja, ludzie i ludziska. Z tej strony Recek i witam was w kolejnym odcinku z serii Mad Father. I w ostatnim odcinku jakimś cudem przebiliśmy się przez prolog, który miał nas wprowadzić w fabułę i to, co się ogólnie tutaj dzieje. I cieszę się niezmiernie z tego, że już właśnie mamy to, chyba mamy to za sobą. Także jedyne, co nam zostaje, to w końcu rozpocząć naszą przygodę, dopiero w drugim odcinku, a tam. Drivera tak naprawdę zacząłem od trzeciego odcinka, bo no w sumie tam też prolog był dość długi, ale za to konkretny, że nas sprowadzał w mechanikę ogólnie całej produkcji, jak to wszystko działa. A tutaj to mieliśmy jedynie tak naprawdę cutscenki, retrospekcje i ogólnie zapoznanie z tłem historycznym i ogólnie fabułą. Ale zanim zaczniemy, to...
Ten dziwny koleś już poszedł.
<laughs> Właściwie ten dziwny pan powinien powiedzieć, ale dobra, niech już będzie, że jest koleś. Zatem ostatnio poznaliśmy właśnie Aję, naszą główną bohaterkę, jej rodzinę, pomocnicę Marię, Ogra oraz parę dziwnych osób, które tutaj przybywają. I generalnie tutaj wróciłem się po śnieżynkę, którą możemy zabrać ze sobą. A dlaczego? Otóż, no myślę, że może nam się przydać. Czyż nie? Jest mała, słodziutka, więc pewnie nam pomoże w jakichś ciężkich sytuacjach.
Śnieżynka też kocha tatę, czyż nie?
Tak, mówiliście, że to będzie tak dodawało klimatu, jak będę tak udawał głos Ai.
Śnieżynko!
I kolejna retrospekcja, seriously?
Śnieżynko! Gdzie jesteś?
No, Śnieżynka zaginęła.
Co ja zrobię? I twoja noga jest ranna. Tak bardzo się martwię.
Oho, wróciła.
Śnieżynko! Gdzie poszłaś? Byłam tak bardzo przejęta tym, że zniknęłaś. Nie mogłam wyleczyć tej twojej rany, kiedy biegałaś. Czekaj. Twoja rana. Twoja rana jest wyleczona.
Uff. Co za kłopotliwy królik.
Tata!
A ja. Postaraj się nie spuszczać ich śnieżynki z oczu. Ten królik narobił mi dużo bałaganu w kuchni.
Przepraszam. Śnieżynka musi ponownie spróbować kuchni Marii. Ha?
Czy znalazłeś śnieżynkę, tato?
Tak, i wyleczyłem jej nogę.
Dobrze, że tata jest w pobliżu. Czyż nie, Śnieżynko? Dzięki, tata!
Śnieżynka jest członkiem naszej rodziny, traktowana tak samo jak każdy inny.
Tak!
O Jezu, nawet historia z króliki. Nawet królik ma swoje własne tło historyczne w tej fabule. <laughs> Niech zgadnę. Czekajcie, czekajcie. Nie, może najpierw dokończmy to.
Chodźmy razem uratować tatę.
Okej, otrzymałeś śnieżynkę. Boże, przecież cały czas ją miałem. To cały czas był mój królik. A, przytulne łóżko śnieżynki. To czekajcie. Członkowie rodziny mają swoje tło historyczne, to jest jak najbardziej zrozumiałe. A teraz rzeczy, które są takie bardziej mindfuckowe, to już tak. Lalka ma swoje tło historyczne. Śnieżynka ma swoje tło historyczne. Znaczy się nie tyle co tło historyczne, co bardziej... Czy ja tam widziałem, że tam było coś... Co w szufladach małej dziewczynki robią zwłoki martwych zwierząt? Jest zgadnę, to też pewnie będzie miało jakieś swoje tło fabularne. Otóż do zdjęcia chyba było też mniej więcej jakieś nawiązanie. Taki wstępniak fabularny. I dobra, myślę, że możemy już opuścić to pomieszczenie. Oczywiście standardowa metoda zapisu, że każdy nowy odcinek rozpoczynamy nowym zapisem. O Jezu! Oddajcie! Oddajcie ją z powrotem! Oddajcie mi córkę! Jezu! Jezus Maria, co to było? Kto w ogóle takie rzeczy trzyma w swoim pokoju? Niech zgadnę. Tata psychopata. O, błyszczy. Klucz do archiwum. A gdzie jest archiwum? Nie mam bladego pojęcia. A tutaj nothing. Moment. Dużo ciężkich do przeczytania książek. Mom's dresser, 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 dresser. To była chyba jakaś komódka, albo jakieś coś do pielęgnacji kobiecej. W sensie, wiecie, perfumy i tapeta i ogólnie takie tam malowidła kobiece. Nie wiem, nie znam się! Tutaj znowu mamy wiele ciężkich do przeczytania książek, a tutaj safe jest zablokowany. Dziwne.
Nie znam kodu, żeby go odblokować.
Oj, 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 oj. Dobra, a mały wazonik z kwiatami. Z łóżka nie możemy skorzystać niestety. Albo stety. W sumie może i nawet stety. Generalnie to powiem wam otwarcie, że nagrywam ten odcinek drugi raz. Także może powiem dlaczego nagrywam ten odcinek drugi raz. Otóż, no powiedzmy, że nagranie sfailowało. Powiedzmy otwarcie, że właśnie sfailowałem to nagranie, nie nagrałem ścieżki dźwiękowej, plus jeszcze nadpisałem przypadkowo na początkowym slocie, czyli na nie tym co trzeba, czyli zatem nie miałem możliwości powrócenia do Miejsca, w którym skończyłem, czyli musiałem po prostu zacząć grę od nowa. Dobrze, że to się stało na tym etapie, a nie na innym, na jakimś późniejszym. Okej, użyłeś klucz do archiwum. Okej, co nas tam czeka? Ciężkie do przeczytania książki. Riddle Encyclopedia. Dobra, nic mi to nie mówi. Podarte książki. A? Nie, to tylko aja. Płonące jaja? Nie, płonące jajo. Ale... What the fuck, co to za tytuł Płonące jajo?
A, pamiętam tą książkę. Jest o dziewczynce, która ma tajemniczą moc do kontrolowania ognia.
Czyżby jakiś referenc do League of Legends? Do jednej z postaci? Nie, żebym się czepiał albo coś.
I poszła na wyprawę w poszukiwaniu swojej rodziny, która się rozdzieliła. Mówiąc, spal wszystko na swojej drodze. Robiła to ze wszystkim, co spotkała. Ale na samym końcu jej moc wymknęła się spod kontroli i zniszczyła świat. Więc nigdy nie spotkała swoich rodziców. Była cały czas sama. Biedna dziewczynka, w zupełnej samotności.
And?
Jeśli stracę tatę, też będę sama. Nie chcę tego.
Wiem, musisz go odnaleźć. No, oczywiście, musisz tylko znaleźć ojca. Oczywiście. Handwritten memo in the front. O, memo, czy jakaś łamigłówka. Ludzie są piękni, ale ich piękno zanika. Takie jest prawo świata, ale ja je zmienię. Po latach badań odkryłem wieczne piękno. Ciało, które nigdy nie zniknie, nawet w obliczu śmierci. Ciało tak świeże, jakby cały czas żyło. Ma wieczne piękno within their grasp. Nie wiem, co to jest grasp. Pierwszy raz to słowo widzę na oczy w ogóle, także sorry. Ale pewnie do kresu czegoś tam? Albo nawet po śmierci, albo coś takiego. A, to tylko... What? Niewidzialna ściana złożona z książki? Okej. Dobra, coś tutaj. Wiele książki do przeczytania książek. Data on life Aha, czyli zapiski z eksperymentów? A co my tu mamy w ogóle?
Coś tutaj utknęło.
Code memo, czyli kolejna łamigłówka, która pewnie się nam przyda, bo trafia do inwentarza naszego. What the fuck?
Mama! Mama! To boli! Pomóż mi! Pomóż!
Jesus balls!
Chcę do domu! Chcę zobaczyć mamę! Nie przejmuj się! Dam to ci.
Nie, nie, nie. Nie, sorry, jeszcze raz. <laughs> Kurczę, no już failuję, na dzień dobry. Nie przejmuj się. Zabiorę cię do niej, kiedy tylko to się skończy.
Nie! Chcę teraz! Mamo! Mamo!
Nie bój się, wszystko będzie w porządku. Chcemy tylko przetestować ten lek. What? No rzeczywiście, miałem rację co do tego taty psychopaty. To może trochę boleć, ale nie specjalnie. Bo niedługo poczujesz ulgę.
Nie! Mamo! Przestań! Nie, nie, nie chcę tego!
No, co? What the...
Przestań!
Jebut. Wiesz co, a ja... Co jak co, wiem, że cię to wystraszyło, ale... No bez jaj, no. Nie musiałaś być aż tak agresywna w stosunku do tego dziecka.
Mamo! Mamo!
Zabiłaś to niewinne dziecię. Spłoniesz w piekle, Aja. Spłoniesz w piekle. Ale zapiszmy. Okej, nie sfailowałem, tak jak ostatnim razem. Dobra, obadajmy te... Zablokowane. What the... Wycofał się. To jest co najmniej dziwne. A obadajmy sobie może code memo. Okej. Beczki na pierwszym piętrze wschodniego holu. Świeczniki w holu wejściowym. Czerwone lalki w pokoju z lalkami. I obrazy w recepcji.
Nie wiem, co oznacza ten język, ale chyba znam go odrobinę. Zobaczymy, czy mogę to zapamiętać.
Dobra, czyli tak. Wschodni hol, hol wejściowy, pokój z lalkami, przy którym jesteśmy zresztą, oraz recepcja. Zatem wejdźmy do pokoju z lalkami. Okej, i mamy... Okej, mamy tutaj klejnot kolejny, już drugi. Drugi? No drugi, z 21. Nie wiem, czy mi się udaje wszystkie odnaleźć, ale zawsze warto spróbować. Dobra, zatem policzmy. Jedna lalka czerwona, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Okej. Ale to by się nie wydawało wszystko, bo pamiętam, że widzicie takie dziwne zniekształcenia na tym, na zasłońce? Tada!
Kolejne dwie czerwone lalki, czyli mamy trzecią cyfrę kodu. 8. A teraz będziemy musieli prawdopodobnie zejść na dół. Okej, tam koleżka znowu szedł. I ten niebieski pasek. To jest co najmniej intrygujące. Dobra, mamy 4 świeczniki. I dobra, może spróbujemy teraz pójść tędy. Albo tędy. Ja chciałem tylko to błyszczące coś zebrać. <laughs> O, recepcja. Dobra, obrazy. Moment. Jak to było? Beczki na pierwszym... Aha, czyli mamy tak drugą i trzecią cyfrę. Zaraz będziemy mieli czwartą, czyli tak mamy 4, 8 i 2. What the...
Chyba coś słyszałam.
Ogień płonie! Oczywiście, bo czemu nie?
Chyba coś słyszałam. Może to tylko moje przywidzenia?
Dobra, ale może zapiszmy. Dobra, i co teraz tutaj? Okej, szuflada, ale nic nie mogę z nią zrobić. Czemu ten obraz się poruszył? Może nie chcę wiedzieć, czemu się poruszył? A, czekajcie, ja mogę to poruszyć? Oczywiście, że mogę. Dawaj, jedziemy. Hopla, hopsa, hopsa, hopsa. Trochę to monotonne, ale no cóż poradzić, trzeba czasami. Tak po prostu poprzesuwać to. I... O, pięknie, Aja. I teraz... Nóż do cięcia. Dobra, ten obraz mnie trochę zastanawia. Ale może lepiej na razie do niego nie zaglądać. Łazienka. Co tutaj może być? Czyżby kolejny klejnot? What the... O jest, o jest, o jest, stary! Nie mam pojęcia, co robię i dlaczego to robię. Ale może to coś da. Klucz do kafeterii. O... Jezu! The fuck? Czemu ta lalka chodziła? No właśnie, dobre pytanie, Aja. Czemu ta lalka chodziła?
Czy to jest też część klątwy?
Okej, ale... Nie wiem, chcę tam wracać?
Dobra, zastanawiam mnie jeszcze to pudełko. Tak, kartonowe pudło, które prawdopodobnie możemy otworzyć za pomocą noża. I co tam mamy? Pusta zapalniczka. Interesujące. Dobra, teraz chcę zebrać to błyszczące coś, tylko niech się on odsunie jeszcze trochę. Jeszcze. Perfekt. I klejnot kolejny. Wow, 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 wow. Odwal się, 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 odwal się. A nie, czekajcie, bo nie mamy jeszcze jednej cyfry kodu. Dobra, jolo, jolo, jolo. No kurczę, no takie dwa potwory sobie chodzące tak just like that. Okej, mamy kolejnego kruka. Zapiszmy sobie grę. No i tak, mamy 7 beczek. Moment, code memo. 7, 4, 8, 2. 7, 4, 8, 2. Taki będzie kod. I co będzie w tym sejfie? Tak się zastanawiam. Mam nadzieję, że coś przydatnego przynajmniej. No, otwórz. Dobra. Zablokowane. Nie znam kodu.
Może ta notka jest podpowiedzią.
Dobra, zatem 7, 4, 8, 2 i... Odblokowano zamek! Tara! Zawiera pamiątki mamy i takie tam rzeczy, które należą właśnie do mamy.
Pachnie jak mama. Tu jest lampa. Może być przydatna. Chyba ją wezmę. Bo tylko pożyczam to, mamo.
Mhm. Pożyczasz! Jasne, pożyczasz! A to co jeszcze wypadło?
To jest... To perfumy mamy.
A, to dlatego te wszystkie rzeczy pachniały jak mama i kolejna retrospekcja! Jasna dupa. Naprawdę, nie mógł sobie odpuścić?
Czy on wciąż pracuje?
Coś tam ciebie, Mario.
Doktorze! A? Tato?
Aha. Mamusia się zaraz dowie co nieco na temat skoków w bok tatusia. Ojo, tu jesteś!
Czy tata ci nie powtarzał, że nie powinnaś schodzić do piwnicy? Mamo?
Aha.
A, wiedziałem! Zdradza mnie z nią! Nie mogę w to uwierzyć! Z jakąś dziewczyną z ulicy! Nie wybaczę mu tego!
Oho, ho! No to się zrobiło poważnie. Że tak to ładnie ojmem.
And? What now? Okej, mamusia wkurzona i co zrobisz? To głupota! O! Aż dziwne, że to coś wytrzymało w ogóle, ten lot przez cały pokój i część korytarza.
Mama zawsze zazwyczaj była miła, ale wtedy była inna.
No, była inna, zdecydowanie.
Te perfumy. Po tym wszystkim odłożę je z powrotem, ale dbała o nie. Dobrze. Po tym wszystkim mama dostała to na swoją rocznicę. Więc jestem pewna, że mama kochała tatę do samego końca. Zabiorę to jako amulet. Dobrze, mamo?
Jezu! Znowu coś zabierasz! Dziewczynko, czy naprawdę nikt cię nie nauczył, że nie powinno się brać takich rzeczy bez pytania? Nawet pod pretekstem tak zwanego pożyczenia? Dobra, może krukuś? Okej, mamy 20 minut, czyli jeszcze chwilę teoretycznie możemy jeszcze pociągnąć ten odcinek, ale z drugiej strony... A no właśnie, tutaj nie byłem. Ale tu się prawdopodobnie nie dostanę. Tak, drabina nie posiada szczebla. Także sorry, ale jeszcze nie pora na drabinki. Ale kurczę, no a ja naprawdę no... Żeby tak cyganić wszystko? No naprawdę, ty cyganisz po prostu wszystko, dziewczyno. Dobra, może pójdę lepiej obadać tamten obraz, gdyż może tam być coś intrygującego. Okej. Poruszysz się? Yo! Przechodzę tu. Yo! Ej! Ej! Yo! Obraz pięknej kobiety. Prawdopodobnie Mona Lisa. Leonardo da Vinci. O Jezu! Wiedziałem! I co? Aha. Naciskaj Z! Push, push, push! Szybciej, szybciej, szybciej! Dalej! A ja wiesz, że możesz się wydostać z tego! Przecież to nie jest jakiś problem! Okej. Na połowie hapsów, ale się udało. And... Okej, mam kontrolę nad Ają, czyli nie będzie żadnego jakiegoś...
O Jezus Maria, to było straszne! Nie wiem, jak to w ogóle przeżyłam!
Zapisik. Okej. Przez dziurę widać przejście. Przesunąć obraz? Okej. Nie widzę w tym jakiegoś problemu.
Dobra, wejdźmy może tu. A wiaderko. Dziura w wiadrze, dziura we wiadro mi nie jest potrzebne. Sorry. A tutaj... O! Klejnot! A ile ich mamy? Wow, 4 klejnoty już mamy. Nawet nieźle. To jest prawie 1/4 całości. Zatem, no kurczę, no może pójdziemy z tymi klejnotami łatwiej niż się spodziewałem! A, jest sfokusowany na mnie, okej. Kurczę, no chciałbym zobaczyć, gdzie jest ten drugi. Dobra, idziemy! Spadamy. Dobra, może jeszcze te drzwi. Zablokowane. A tutaj?
Coś tam jest! Co to jest?
No, w sumie dobre pytanie. Co to jest? Wiem, że to wydaje straszne dźwięki.
Nie przedostanę się tu! Co powinnam zrobić? To jest jak w płonącym jaju. Spal wszystko na swojej drodze. Tak, mogę to spalić. Ale jak?
Właśnie. Dobre pytanie. Jak to spalić? Mamy tylko pustą zapalniczkę, która nam raczej na wiele się nie zda. Chyba że skorzystam z klucza do kafeterii. Szybko! Szybko! Tak, użyto klucza do kafeterii. Brawo! Co to za dziwne dźwięki? Okej. Okej, kolejne coś na zasłonce. Wow! Zwłoki! Spadły. I kolejny klejnot. Dla pewności. Ale nie, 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 moment. Ostatnio jak było dla pewności, to mnie to coś prawie zaatakowało. A tu jakiś pieseł. Do którego chyba zdecydowanie nie chcę podchodzić. Olej. A tutaj mamy wygięcie jakieś. Okej. Może i tak być. A tutaj...
Aj! Tu jest ciemno jak w...
<laughs> Dobra, nie. Powiedzenie ciemno jak w dupie to by zepsuło cały klimat.
Tu jest strasznie ciemno! O, lampa!
Okej, czyli po to mamy właśnie lampeńkę. O! A tutaj kolejne beczki i nic więcej. Zatem... Dobra, zablokowane. Tutaj mamy jakąś dziurę w ścianie.
Nie zmieszczę się tam. Ale może śnieżynka da radę.
A, śnieżynka powiadasz, zatem... Śnieżynko! Jesteś potrzebna!
Proszę, śnieżynko.
Okej, mamy po coś iść tutaj. Ale po co?
Coś mamy. WTF. Nie chciałem ryzykować i nie patrzeć, co to tutaj ogólnie się dzieje.
Światło zgasło. Dlaczego to nie działa? Proszę!
To fuck!
Czy ktoś był za mną? Czy tylko to sobie wyobraziłam?
Dobra, cokolwiek to było, nie było zbyt przyjaźnie nastawione. O Jezu! Chryste. No. Proszę, tu się jeszcze jakiś syf zrobił w ogóle! Syf, kiła, mogiła! O Jezus Maria. Czyli czekajcie, bo mamy chyba dwa rodzaje oleju! Otwieraj! Ledwo. Dein Water Border? Jezu, dlaczego to musi być po niemiecku? Dobra, nie zadawajmy sobie pytania, dlaczego to jest po niemiecku, ale... Dein Watermorder! Nie wiem, nie umiem niemieckiego! I cannot into niemiecki! Właściwie to powinno być I cannot into German, ale dobra, niech już będzie, że I cannot into niemiecki. Ponownie to. Nie mogę się przedostać, bla bla bla. Ale jak? A tak, a ja. Wypełnić zapalniczkę olejem? Tak. Dobrze, mamy wypełnioną zapalniczkę i teraz... A, trzeba się jeszcze raz przez to przebić. Ale jak? Użyć oleju zapalniczki? Jep! No to polewamy i podpalamy. No dawaj, rzucaj. To parzy! To parzy! To parzy! Pomóż mi! A nie! Jezu. Psychodelicznych dźwięków ciąg dalszy. Dobra, i mamy kruka. Mamy spalone to coś. A no właśnie, zobaczmy nasze dzieło zniszczenia. Została po nich tylko kałuża. A dobra, a zobaczmy, co jest tutaj, bo aż jestem ciekaw. Mamy kruka. I okej, ludzie i ludziska, myślę, że w tym momencie sobie możemy zakończyć naszą przygodę. Aha, Taxidermy Room, laboratorium. No i dobra, no myślę, że może już na dzisiaj wystarczy tego Mad Fathera, dość tego kiślu na dzisiaj. Zatem ludzie i ludziska, dziękuję wam wszystkim serdecznie za uwagę. To był Mad Father, ja jestem Recek, trzymajcie się i czołem!